Cześć, dzień dobry, witam Was, drogie panny, i zapraszam na czytanie na październik. Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, nie będzie z każdym z Was rezonować. No dobrze. Panna, październik. Jaki tu przekaz jest dla panien? Wow, pięknie, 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 pięknie. Pięknie. Dobre wiadomości odnośnie pieniędzy, pracy i zarabiania. Możesz pracować poprzez swoje umiejętności, dary bądź talenty. I tutaj karty mówią, że otwieraj się na to, otwieraj się na to. Ja tutaj widzę, że jakieś tutaj intuicja będzie Tobie dobrze podpowiadać. Będziesz mieć jakieś wglądy, być może w kroniki Akaszy, być może zainwestujesz w jakąś naukę, wiedzę, kurs, szkolenie lub będziesz mocno współpracować właśnie z kronikami Akaszy. Karty też mówią mi, że ten miesiąc dla Ciebie jest takim miesiącem mistycznym, miesiącem, w którym będziesz wykorzystywać swoją intuicję do podejmowania decyzji. Bardzo ładnie. Możesz otrzymać jakieś zaproszenie. Karty też mówią, że może czekać Ciebie jakaś podróż, jakiś wyjazd gdzieś. Być może będzie to wyjazd i przemieszczanie się z jakąś kobietą, kobietą rodzinną albo bardzo bliską, serdeczną przyjaciółką. Jeżeli miałaś czy miałeś jakieś trudności, droga panno, w sprawach domowych, rodzinnych, tu coś związane z podziałami, z dorobku, majątku, testamenty, to to w końcu zaczyna się normować. I jeżeli były jakieś problemy w relacjach międzyludzkich, ale chodzi o Twoją rodzinę, bliższą, dalszą, to tutaj coś zaczyna się układać. Pomyślnie, coraz to lepiej. Przyjdzie Ci do pomysłu, przyjdzie Ci do głowy, przepraszam, jakiś pomysł, żeby sobie na czymś dorobić, zarobić. Karty pokazują. Może poszukasz sobie jakiejś pracy, która będzie tylko kilka godzin w tygodniu, ale to Ci da też jakiś zastrzyk finansowy. Może zgodzisz się na jakieś zastępstwo za kogoś na chwilę. To nie jest praca na stałe, to nie jest praca na pełen etat, to jest bardziej praca na zasadzie jestem na określony czas, na chwilę, za kogoś, z powodu kogoś. No i to tutaj taki pomysł się u Ciebie będzie w głowie rodził. Być może poszukujesz takiej pracy tylko na chwilę. Karty pokazują, że coś tutaj będzie się uzdrawiać poprzez komunikację w Twojej relacji. Jeżeli w relacji są turbulencje, jest trudno, ciężko, gdzieś się izolujecie od jakiegoś czasu, jest jakaś podejrzliwość, to karty mówią, poprzez rozmowę wszystko wyjdzie na jaw, wszystko się ułoży, wszystko sobie powiecie, przepracujecie. Tutaj też jest powrót jakby do zdrowia, lepsze samopoczucie. Karty mówią, że nastawiaj się na pracę z otoczenia. Jakieś wiadomości ze strony otoczenia będą przychodzić odnośnie pracy, ale możesz się z kimś pokłócić. Tutaj w październiku karty pokazują, że jakieś trudne emocje może jakieś dziecko przysporzyć. Możesz się z kimś pokłócić, ale też kobieta.
Kobieta, która jest albo z charakteru oziębła, zimna, mówi wprost mówi to, co jej ślina na język przyniesie, nie patrzy na to, że rani innych, albo jest to kobieta na jakimś stanowisku urzędowym, administracyjnym, być może medycznym. Obfitość finansowa do Ciebie idzie bardzo mocno. Wyznaczaj sobie nowe cele, bo to jest owocny miesiąc w takim spełnianiu się i w takim rozwoju samoświadomości, w rozwoju własnym. Jakieś stare sprawy trzeba będzie zamknąć. Być może masz jakieś problemy z jakąś administracją, być może tyczy się to jakiejś współpracy, którą z kimś kiedyś miałeś czy miałaś. Być może to chodzi o jakąś Twoją starą działalność nierozliczoną, działalność gospodarczą czy działalność na rzecz kogoś, czegoś. Karty mówią, to jest trochę w przeszkodzie. Chcesz to zakończyć, ale tak jakby ten październik to jeszcze chyba nie będzie ten czas, żeby to zrobić. Może też Tobie brakować czyjegoś wsparcia. Możesz być osobą, która liczy na kogoś, że ktoś będzie Ciebie w jakiejś sprawie wspierał. Możesz nie czuć tego wsparcia. Możesz poczuć się przez chwilę, że jesteś sam, sama w tym wszystkim. No zobacz, niektórzy z Was mogą zarabiać poprzez internet, poprzez telefon, tak jakby praca na odległość, praca zdalna przynosi Tobie dobry zastrzyk finansowy. W pewnych relacjach może coś się burzyć, karty pokazują, ale to jest taki czas oczyszczenia i jeżeli to się zburzy, to się oczyści, ty coś przepracujesz, porozmawiasz, coś sobie wyjaśnisz z tą partnerką czy z tym partnerem, chociaż tutaj bardziej czuję energię męską, jakby z partnerem coś wyjaśniasz, na nowo zaczynacie budować relacje, a panie wolne poznają mężczyznę do trwałej, prawdziwej, docelowej relacji. Otrzymujesz jakiś prezent, karty pokazują, ktoś Ciebie za coś chce wynagrodzić, docenić, ktoś Ci daje coś ekstra od siebie i to jest w formie takiego wynagrodzenia za Twój trud, za Twój czas, za Twoją pracę, za Twoją chęć pomocy. Karty też mówią, że możesz coś wygrać. Po prostu. Może weźmiesz udział w jakimś rozdaniu internetowym i po prostu coś uzyskasz od kogoś, ktoś Ciebie wylosuje. Tu fortuna kołem się toczy, więc bierz udział w różnych rozdaniach, konkursach. No tutaj może warto by było sobie lotto puścić, a nuż okaże się, że coś Ci się uda wygrać, wróci do Ciebie to, co zainwestowałaś, być może się to pomnoży po ilekroć więcej. Karty też mówią, że może do Ciebie ktoś się odezwać i to będzie takie zaskoczenie, ale bardzo miłe. Ktoś, kto się dawno nie odzywał, jakaś dawna koleżanka, dawna znajoma. Coś tutaj jest na rzeczy. No dobra, no to sobie patrzymy, co jeszcze dalej.
Także ja tu czuję finansowo super. Co jeszcze dla Ciebie? Rozmowy będą ważne, komunikacja będzie ważna. Nowe początki są u Ciebie pokazane, ale chwilami Ty możesz w te swoje nowe początki nie wierzyć, szkoda. Możesz być osobą zakochaną, ale też ktoś bardzo mocno, że tak powiem, zadłuży się w Tobie, bardzo mocno. Masz mocną protekcję od wszechświata, od jakiegoś anioła niewidzialnego. To może być Twój opiekun, nie wiem, czy go znasz, znasz jego imię, wiesz, jak wygląda, czy nie. Jeżeli nie, no to popracuj nad tym, spróbuj go poznać, zaprzyjaźnij się z nim, rozmawiaj z nim, on Ciebie będzie bardzo mocno wspierał. Karty też mówią, jeżeli chodzi Ci po głowie przeczytanie jakiejś książki, kupienie sobie jakiejś książki, wykupienie jakiegoś kursu, zrób to, zrób to, to jest bardzo dobry czas do tego, żebyś Ty skupiła się na sobie, na swojej wiedzy. Co tutaj jeszcze przychodzi na ten październik? Ale chwilami możesz wątpić w siebie i się krytykować. Nie wchodź w taką energię cierpienia, bo czasami to cierpienie się pokazuje. Niektórzy z Was mogą mieć jeszcze nieuzdrowione jakieś rany z dzieciństwa, ale ja tu podkreślam, to nie jest taki wiek małego dziecka. To jest taki czas, w którym Ty, droga panno, byłaś czy byłeś nastolatkiem, nastolatką. Być może za szybko musiałaś wejść w dorosłość i masz o to żal do kogoś, do siebie. To jest do uzdrowienia. To nie jest przepracowane. I masz być osobą pewną siebie i dumną z siebie, ok? I rozglądaj się wokół siebie, bo wszechświat będzie Ci wysyłać jakieś znaki dotyczące Twojej zmiany w życiu. Co w kwestiach emocjonalno-uczuciowych, no, serduszko rozkwita, ale czasami jakieś przykre słowa mogą zaboleć. Może to Ty je wypowiesz w stosunku do kogoś, może ktoś do Ciebie, więc miej to na uwadze. No właśnie. Wspólne rozmowy, wspólne picie kawy, herbaty może zacieśniać te więzy emocjonalne, które gdzieś poniekąd zostały troszeczkę wystawione na próbę między Tobą a kimś dla Ciebie ważnym. Karty mówią, że to może być różnie, w zależności od tego, jakie informacje będą płynąć, jaki humor będzie ktoś miał. Raz będzie lepiej, raz będzie gorzej, ale finalnie czuję, że jeżeli będziecie tylko sobą, nie będziecie nikogo udawać, to możecie fajnie nad relacją pracować, możecie wejść w fajną relację. Wszystko zależy od Was, jak Wy do tego będziecie podchodzić. Wszystkiego pięknego, uściski ślę i pozdrawiam.